Bardzo proszę kończyć.
To tak naprawdę skuteczne. No nie, przecież nie ten, który ma zarzuty, tu będzie mówił, tak?
Panie pośle.
Wy jesteście murem za mundurem, ale niemieckim mundurem.
No tak.
Panowie, bardzo proszę, żebyście obaj opuścili mównicę. Proszę opuścić mównicę. Nie, panie pośle, pan poseł Napieralski też musi opuścić mównicę.
W dzisiejszym materiale bomba. Sejm aż wrzy. Posłowie są wściekli. Gdzie jest Tusk? Kiedy jego rząd powolnie upada? Zobacz sam.
Związane z deregulacją są niezwykle istotne, ale ja mam pytanie, gdzie jest pan premier? Niech pan premier przyjdzie się wytłumaczyć z polityki, którą realizuje. Rządzący jak ognia boją się paktu migracyjnego. W ostatniej chwili odwołano posiedzenie Sejmowej Komisji do Spraw Unii Europejskiej, na którym rozpatrzony miał być projekt uchwały w sprawie wypowiedzenia tego paktu. Następnie zaś Sejm odrzucił wniosek o zobowiązanie premiera do udzielenia informacji na temat udziału Polski w pakcie migracyjnym, a dzisiaj znów nie było i nie ma pana Donalda Tuska. Niemcy mają problem ze skutkami własnej polityki Herzlich Willkommen i nielegalnymi migrantami, przestępcami. To co robi Donald Tusk? Donald Tusk rozwozi ich po Polsce. Niemcy są wściekli na obrońców granic. To co robi Donald Tusk? To on rozpoczyna nagonkę i szczucie na nich i polowanie na obrońców polskich granic.
Prosiłbym Cię o zostawienie like oraz subskrypcji, ponieważ YouTube ucina mi zasięgi. Będę wdzięczny. A tymczasem zapraszam na dalszy seans.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Dziś przyszło nam mówić o wojsku, o skutkach pełnienia służby za granicą, o skutkach pełnienia służby w Polsce. Mówimy o tym, że wojsko to nie jest tylko defilady, to nie są tylko defilady, to nie jest tylko ubieranie munduru galowego, ale przede wszystkim ryzykowanie życiem, zdrowiem, szczęściem własnej rodziny. To jest, proszę Państwa, coś znacznie więcej niż my sobie tak ogólnie rzecz biorąc, spokojnie żyjąc dzięki poświęceniu tych żołnierzy właśnie czymś zupełnie innym, ryzykownym. I wtedy, kiedy na ołtarzu polskiej wolności, wtedy, kiedy na ołtarzu demokracji kładzie się własne życie i zdrowie, wtedy państwo polskie powinno nie wahać się, tylko brać odpowiedzialność za losy tak poszkodowanych żołnierzy, którzy oczywiście podpisują kontrakt, ale działają na rozkaz. Oni nie mają za bardzo wyboru. Dostają rozkaz i idą walczyć o Polskę, o zadania, które są im przydzielone, i na tym polega służba wojskowa.
Służba wojskowa, proszę państwa, jeszcze raz to podkreślę, to jest danina krwi dla obrony granic Rzeczypospolitej. Dlatego tak ciężko mi jest na duszy zawsze mówić o tym, że co niektórzy powołują zespoły prokuratorów, którzy mają dbać o to, żeby żołnierze za bardzo nie wykonywali swoich obowiązków na granicy wschodniej. Bardzo to boli byłego żołnierza, bowiem to patriotyzm nakazuje żołnierzom poświęcać siebie dla obrony Rzeczypospolitej, granic zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej. Dlatego też tak bardzo mnie boli, że ludzie, którzy odpowiadają za granice zachodnie, są powstrzymywani przez swoich przełożonych do czynów, które powinny mieć miejsce, czyli chronienia Polaków i Polek od zagrożeń, tak wschodnich, jak i zachodnich. Powracając do weteranów, proszę państwa, taki nasz obowiązek dbać o ludzi, którzy poświęcili swoje zdrowie i życie Rzeczypospolitej. To jest nasz obowiązek, ale i prawo. Dlatego też myślę sobie, że oni powinni być noszeni na rękach. A na koniec chcę państwu powiedzieć, że w Ameryce jest taki zwyczaj, moi drodzy Polacy, że żołnierzom, a szczególnie weteranom, dziękuje się za służbę na ulicach. Oni się nie wstydzą chodzić w mundurach po ulicach miast Stanów Zjednoczonych. Dlatego też, będąc wyrazicielem republikanów, ale sądzę, że większości Polaków, mówię: dziękuję wam za służbę. Weterani, dziękuję wam za służbę, żołnierze. Czołem Wielkiej Polsce. Wszystkiego najlepszego, chłopy. No i panie oczywiście. Dziękuję za...
Panie Marszałku, Szanowny Panie Ministrze, Panie Ministrze, to jest mój ulubiony pan minister, wiceminister Renneman, który jeszcze nie przyjął ani jednej, no może jedna malutka nasza popraweczka do innych ustaw, ale dzisiaj o panu ministrze powiem coś dobrego, bo szanowni państwo, Prawo i Sprawiedliwość jest konstruktywną opozycją. Nie dość, że zgłasza propozycje poprawek, to jeszcze w trakcie, można powiedzieć, prac nad regulacjami ustawowymi zgłaszamy do Ministerstwa Finansów nasze uwagi. I tak zrobiliśmy w przypadku tego projektu ustaw. Zgłosiliśmy nasze stanowisko i mogę powiedzieć, tutaj jedna uwaga została uwzględniona. Zgłosiliśmy nasze stanowisko co do samego projektu, którego za bardzo intencji nie rozumiemy, bo rzeczywiście szanowna pani przed chwilą sprawozdawca poseł mówiła o jakimś bardzo ważnym Problemie do rozwiązania, natomiast nie usłyszeliśmy ani razu odpowiedzi na proste pytanie. Ile tych procesów włączenia niepublicznych funduszy nie doszło do skutku z uwagi na brak osiągnięcia większości co najmniej 2/3 ogólnej liczby certyfikatów inwestycyjnych? Nie mamy tutaj żadnej wiedzy. My nie wiemy, kto w ogóle jest inicjatorem faktycznym tej propozycji ustawowej. Prosiliśmy Ministerstwo Finansów o informację o funduszach, które przykładowo jeden uczestnik posiada więcej niż połowę certyfikatów inwestycyjnych, ale mniej niż 2/3, a w konsekwencji czego nie można połączyć tych dwóch funduszy bez zgody mniejszości. Tu również nie uzyskaliśmy odpowiedzi. Ale tak jak powiedziałem, chcę powiedzieć jedną dobrą rzecz, dlatego że nasze zdanie jest póki co wstrzymujące przy tej ustawie, bo nie widzimy ani większego powodu, żeby ją przyjąć, ani większego powodu, żeby ją odrzucić. To jednak musimy docenić stronę rządową, że na wyraźne pytanie, czy projektowany artykuł 208 ZZI ustęp 9 ustawy o funduszach stanowi lex specialis w stosunku do artykułu 142 ustęp 2, uzyskaliśmy jedyną merytoryczną odpowiedź pana ministra Juranda Dropa: tak stanowi. To akurat jest ważna informacja z perspektywy dyskusji na forum sejmowym. Natomiast chcę podziękować tutaj wicedyrektorowi Departamentu Rozwoju Rynku Finansowego w Ministerstwie Finansów oraz panu naczelnikowi Wydziału Rynku Kapitałowego, dlatego że jest rzeczywiście informacja, że dostrzegając potrzebę usprawnienia praktycznego zastosowania dodanych przepisów z zakresu ułatwień w łączeniu niepublicznych zamkniętych funduszy inwestycyjnych, Ministerstwo Finansów zaproponuje wydłużenie w artykule 208 ZZI nowym ustępem 9 terminu zawiadomienia o planowanym ponownym zgromadzeniu inwestorów z 7 do 10 dni. Dlaczego tak się, szanowni państwo, stało? Dziękuję za to. Dlatego że na komisji przedstawiliśmy jako konstruktywna opozycja cały tak zwany przykładowy timeline procesu połączenia, który dowodził, że ktoś się nad tym projektem ustawy do końca nie zastanowił, bo przepisy na siebie, terminy na siebie nachodziły, ale ta drobna uwaga została zaakceptowana. Natomiast jako konstruktywna opozycja zgłaszamy kolejną poprawkę, naszym zdaniem doprecyzowującą cały ten proces. Poprawka, która ma na celu wydłużyć z 7 do 14 dni termin na zwołanie kolejnego przed planowanym terminem ponownego zgromadzenia inwestorów, zgromadzenie inwestorów funduszu w celu uzyskania zgody zgromadzenia inwestorów na połączenie. Naszym zdaniem jest to logiczna poprawka wynikająca właśnie z analizy tego timeline'u. Mam nadzieję, szanowny panie ministrze, że podejdzie pan nie politycznie, tylko konstruktywnie do naszych poprawek, bo tak jak powiedziałem, przetestowaliśmy w dyskusji nad tym projektem dotyczący można powiedzieć, zasad łączenia funduszy, chociaż nie mamy pojęcia, kto tak naprawdę jest tu prawdziwym interesariuszem. Przetestowaliśmy nowy sposób komunikacji z Ministerstwem Finansów, wysłaliśmy nasze stanowisko naszych ekspertów, prawników. Okazuje się, że rzeczywiście potrafimy trafić do strony rządowej, ponieważ jeżeli strona rządowa potrafi przyjąć nasze postulaty i sama zgłosić autopoprawkę, no to ta legislacja jest oczywiście lepsza. Tak właśnie, szanowni państwo, podchodzi konstruktywna opozycja Prawo i Sprawiedliwość do pracy w Komisji do Spraw Deregulacji i w ogóle do pracy w polskim Sejmie. Podsumowując, szanowny panie ministrze, chcemy dalej uzyskać odpowiedzi na te pytania, które przed chwileczką wybrzmiały. Na tym etapie czekamy na decyzję w sprawie poparcia ewentualnie naszej poprawki, która zostaje w tej chwili złożona na ręce szanownego pana marszałka Zgorzelskiego. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle.